W trakcie Wiktorów do rezygnacji Stinga i osobliwej kampanii Rusin odniósł się sam prezes Telewizji Polskiej, nie mieszajmy Stinga do Kingi Rusin. Sting miał COVID, odwołał wszystkie koncerty, a Kingi Rusin chyba nikt nie traktuje już poważnie, powiedział. Jak można się domyślić, obok słów Kurskiego Kinia nie zamierzała przejść obojętnie. W sobotę na jej instagramowym profilu pojawił się obszerny wpis z odpowiedzią. Ojojoj, Kurskiemu żółć ulała się po Wiktorach. Zaczęła pod zdjęciem, na którym widzimy, jak uśmiechnięta pozuje z kostarykańskim ananasem. Ależ musiał być wściekły. Wystroił się chłop w smoking, żonę wysłał do fryzjera, a tu prawie wszyscy go olali. Najpierw występ w Taupis odwołał Sting, nie, nie miał covida, jak próbuje nam wmówić Jacek K., a później na samą galę nie przyszło siedemdziesiąt siedem procent laureatów, dziesięć osób z trzynastu kategorii. Kontynuuje wyraźnie rozbawiona, co sugerują liczne śmiejące się emotikony. I słusznie. Obecność na każdej imprezie Taupis to popieranie kłamstw, szczucia na ludzi, obrzydliwych manipulacji. Kto firmuje to swoją twarzą, stoi po stronie zła w czystej postaci. Kto ściska rękę Kurskiemu, powinien spłonąć ze wstydu. Grzmi w dalszej części postu, następnie studiując wypowiedź swojego arcywroga. Kurski majaczy coś, żebyśmy zapomnieli o przeszłości. Serio? Mamy zapomnieć o jego goebbelsowskiej propagandzie, o hektolitrach nienawiści, które każdego dnia, na jego rozkaz, wypływają z telewizora, o niszczeniu ludziom życiorysów, napuszczaniu na oponentów politycznych, takich jak święty pamięci Paweł Adamowicz, o zamazywaniu serduszek WOŚP, o fake newsach, byle upodlić przeciwnika. Bez skrupułów, bez wyrzutów sumienia, bez refleksji, Jacek Kurski stał się demiurgiem podłości i służy złu. Pisze rozgniewana podróżniczka. Śmieje się nam w twarz, cieszy się z wyrządzanych krzywd, ze szczucia na sędziów, lekarzy, nauczycieli, protestujące kobiety, protestujących przedsiębiorców, przedstawicieli opozycji. Kurski ściga się w kłamstwie i podłości ze swoimi kolegami z putinowskiej Rosji i Korei Północnej, dodaje i kwituje w imieniu większości Polaków. Tak uważa znaczna większość Polaków, których Kurskiemu nie udało się ogłupić. Tak, wiemy, że Kurski nie traktuje ich poważnie. Ale zapewniam, my potraktujemy jego i to, co robi, bardzo poważnie. Nastąpi to szybciej niż mu się wydaje, zapow.